Dzień dobry, witam wszystkich. Tutaj Dajs. Mówię dzień dobry, bo jest dwudziesty dziewiąty wrzesień, godzina ósma rano z groszami. Jest to wyjątkowy dzień, moje urodziny. I na urodziny postanowiłem sobie zbudować <laughs> dach na leśniczówce. Na przykład. To będzie dobry początek. Do tego potrzebne mi jest tak to... Aha, y, zrobiłem y, diamentowy y, kilof, ponieważ będziemy szli na wykopywanie obsidianu zaraz po tym. Także od razu zabieram się do uczciwej tutaj roboty i będę to chciał mieć w ten sposób. O, nie tak. Już popsułem. O, tak będę chciał to mieć. O, wiadomo. Oj, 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 oj. Tak to jest, jak się gra o ósmej rano. No i tak. Jak się wszyscy miewają tego wspaniałego poranka? Dobrze? To dobrze. Imprezy urodzinowej nie mam jakoś szczególnie zaplanowanej na dzisiaj. Nie wiem, co będę robił. Ale... <clears throat> O, tam mi już zboże elegancko rośnie. <clears throat> Przepraszam. Ale co najważniejsze, co najważniejsze to yy, jak to powiedzieć? Postanowiłem yy, postanowić coś. <laughs> Jak to, jak to się mówi? Yy, mianowicie od jutra przechodzę na wegetarianizm, czyli rezygnuję z mięsa, a w ramach prezentu na urodziny trzydzieste przechodzę sobie na wegetarianizm. Tak. Wiem, co sobie niektórzy myślą, że to dziwne i w ogóle, natomiast jak zasięgniecie pewnych informacji na ten temat, to jednak jest to całkiem naturalne.
I tak, jestem w sumie bardzo podekscytowany na ten fakt. Za samym mięsem jako takim nie będę tęsknił jakoś nadzwyczajnie. Najbardziej chyba za rybami, za miodem, ponieważ przechodzę na wegetarianizm, który jest taki, taki radykalny wegetarianizm, to się nazywa weganizm i odrzuca też wszystkie wyroby mleczne, miód i w ogóle wszystkie, <clears throat> przepraszam, <clears throat> produkty pochodzenia zwierzęcego. Także zobaczymy, jak sobie poradzę bez ryb i miodku. Jakieś tam steki, czy jakaś wołowina, czy coś, to mnie za bardzo nie będę za tym tęsknił, to na pewno. I jak to wygląda? Nieźle. Aha, następna sprawa. Tutaj już, jeżeli chodzi o rozgrywkę, to znalazłem coś fajnego. Czy ja mam jakieś jedzenie awaryjne? Nie chcę jabłek ruszać. Nie mam gdzieś jakiejś zupki grzybowej gotowej. No to wezmę. To wezmę chlebek, zrobię. Powinno mi starczyć, do, dopóki tutaj to zboże nie, nie wyrośnie całe, nie będzie gotowe. Już widzę, że tutaj kilka jest gotowych i nie ma tragedii, ale to nie to jest najważniejsze w tym momencie. Mianowicie, ścinając sobie tutaj drzewka, w międzyczasie natknąłem się na fantastyczne odkrycie. Tada! Dynie. A dynie są już coraz bardziej użyteczne, ponieważ z ostatnim snapshotem, znaczy ja gram jeszcze na tym starym, to jest, to jest bodajże, gdzie to jest? trzydzieści siedem A, w tym momencie już jest chyba trzydzieści dziewięć, czy coś, czy coś takiego. Tak czy inaczej, można robić yy, ciasto dyniowe. Ja nie znam dokładnie przepisu, jak to się robi, ale się dowiem. Niech no tutaj się prześpię przez noc.
A więc po obsidian czas wyruszyć. Mamy nowy wspaniały dzień. Fantastyczny, wspaniały dzień w sam raz na poszukiwanie i zbieranie obsidianu. No może nie tędy zejdę. Dla odmiany może znajdę jakąś inną dziuplę. Um, hmm, póki już tu jestem, to może wezmę to, to i to i to. O, tego nie chciałem. I to. Osiem. Nie ma dziewiątego? Jest dziewiąty. Cyk. Pięknie. Mam trzy chlebki. Na wyprawę po obsidian w zupełności wystarczy. A więc przygodo nadchodzę. Gdzieś tutaj, jak sobie spacerowałem, natknąłem się na małą dziuplę. O, tutaj spróbuję, spróbuję swojego szczęścia tutaj. Oj, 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 to wygląda poważnie. No, który? Dużo obrażeń zadają teraz te zwierzaczki na hardzie, naprawdę. Gra stała się trudniejsza, staje się trudniejsza ze snapshota na snapshot. Nie wiem, czy mi się to aż tak bardzo podoba, czy nie, ponieważ jestem noobem, jak już wiele razy wspominałem. Niech no ja tutaj znajdę coś, jakieś konkretne zejście na dół. O! O! To wygląda nieźle, ale nie, to ciągle nie to, czego ja szukam. Szkoda. A szkoda.
A szkoda. O, tutaj może coś. I jakże wspaniały moment. Jakże wspaniały moment tej rozgrywki. Oj, oj, oj. Nie dość, że fantastyczna muzyczka się włączyła, to jeszcze znalazłem opuszczoną minę. E, minę mówię, e, kopalnię. Ja już tak z angielska to wszystko nazywam. Proszę, skrzyneczka tutaj. Jest i slime. Fajnie, fajnie. Podoba mi się to. Śledzi mnie zombie. I nie żyje. No. Aha, te grzybki też stąd zabiorę, ponieważ one są bardzo ważne dla mnie. O. Ekstra. Świetna sprawa. Gdzieś słyszę następnego slajma. O. A tu jest lawa. Ale też nie taka lawa, której ja szukam. Ja szukam całego basenu lawy. No. Będę kontynuował poszukiwania. Tam się coś świeci. Ło, ile endermanów. Ło. Nie chcę tutaj... Nie chcę tutaj konfrontacji z wielką slime'ą. Haha. Ale będę miał kulek. Hmm, hmm, hmm. Coś pięknego. Dobrze, zejdźmy jeszcze niżej w takim razie.
Nic, tylko grzybki, jak na razie. Nie narzekam, nie narzekam i nie chcę tutaj zacząć marudzić, ale przydałby się ten obsidian w końcu. Naprawdę. Przydałby się obsidian. No dobrze, no to w takim razie tędy przejdźmy. Więcej slime'ów. Okej. A tu? Okej, więc tego mi tu nie potrzeba. Spawner zombich. Fajnie, dobrze, dobrze. Mam już dwa spawnery znalazłem. No, poszczęściło mi się z seedem. Uuu. Panowie, sporo was tu. Ekstra. Następne siodło. Same dobroci, a obsidianu jak nie było, tak nie ma. Się bardzo cieszę na te znaleziska i powinienem być normalnie skakać tutaj z radości. O, a tu pan szkielet. O, o. Teraz mi się podoba. Teraz mi się podoba. Mam obsidian. Mam obsidian, znalazłem basenik z lawą. Także zabiorę się za kopanie. Tutaj sobie podjem tylko jeszcze. Oj, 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 wszędzie słyszę moby.
Wszędzie słyszę moby. Dobrze. Na tym znalezisku zakończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję więc wszystkim za uwagę. I pozdrawiam. Giń.